Siemka, moi drodzy, czy osoba niewidoma może przebywać w zakładzie karnym? Oczywiście, że tak. Ja dostałem wezwanie do zakładu karnego w Wojkowicach. Jest to zakład karny dla osadzonych długoterminowych. Jako że ja na co dzień poruszam się z psem asystującym, więc do zakładu karnego również stawiłem się ze swoim psem. No i zobaczymy, jak nam przyjmą, jak rozwiążą ten problem, ponieważ pies ma prawo wejść do każdego miejsca użyteczności publicznej. No i nie oszukujmy się, to są moje oczy, a nie moja fanaberia. Tak więc do zobaczenia za jakiś czas. Naprzód, Waldzie. Jak widzicie, drugi dzień jesteśmy w zakładzie karnym, gdzie prowadzimy warsztaty Niewidomy, nie widzę problemu razem z moim psem przewodnikiem Waldimarem. Prowadzimy warsztaty na zaproszenie pani Angeliki, wychowawcy kulturalno-oświatowej. Przyjechaliśmy tutaj, wczoraj prowadziliśmy na oddziale zamkniętym, dzisiaj na półotworku. Rozmawialiśmy o empatii, szacunku, tolerancji, pokonywaniu własnych ograniczeń oraz o tym, że można życie rozpocząć na nowo. Jestem tego doskonałym przykładem, ponieważ straciłem wzrok, musiałem się wszystkiego nauczyć od nowa. Podobnie jest tutaj z osadzonymi, słuchajcie. Te działania możemy prowadzić dzięki Fundacji Centrum Edukacji Niewidzialna, a więc zapraszam Was do wsparcia naszych działań. Słuchajcie, i oby tego było więcej, a Wam nie polecam wypoczynku w tym miejscu, a więc nie przekraczamy norm społecznych, słuchajcie, no i szacunek to podstawa. Pozdrawiam Was serdecznie, no i siemka.